Wiesz, co jest szalone? Jak dużą część swojego życia spędzasz, wątpiąc w to, kim już jesteś. Analizujesz każdy ruch, kwestionujesz każdy krok i gdzieś po drodze zapominasz, że osoba, którą próbujesz się stać, jest już w tobie. Po prostu jesteś zbyt rozproszony, by ją usłyszeć. Zbyt zajęty hałasem, przewijaniem, porównywaniem. I kiedy w końcu zwolnisz, kiedy usiądziesz w ciszy na tyle długo, żeby zacząć sobie przypominać, kim naprawdę jesteś, czego chcesz i czego już nie zamierzasz więcej tolerować. Bądźmy szczerzy, mówisz, że chcesz zmiany, ale twoje działania wciąż wyglądają tak samo. Budzik, zmęczenie, telefon, prokrastynacja, narzekanie i nazywasz to wypaleniem. To nie jest wypalenie, to jest opór. Jesteś uzależniony od swojej strefy komfortu. Czekasz na motywację, jakby miała cię uratować. Nie uratuje. Nie potrzebujesz motywacji, potrzebujesz dyscypliny, potrzebujesz standardów, które mówią: mam dość udawania, że nie zasługuję na więcej. Zmiana nie jest magiczna, jest niewygodna. To późne noce, trudne decyzje, niezręczna cisza i konfrontacja z własnymi wymówkami. To właśnie tam ukrywa się transformacja. Nie w cytatach z Instagrama, tylko w cichych decyzjach, których nikt nie widzi. I był moment, w którym sam myślałem, że przegapiłem swoją szansę. Za dużo zmarnowanych dni, godzin, lat, za dużo złych nawyków. Myślałem, że może już za późno, by stać się osobą, którą chciałem się być. Po prostu, ale potem coś zmieniłem. Zrozumiałem, że życia nie obchodzi to, jak długo tkwisz w miejscu. W momencie, gdy wybierasz inaczej, wszystko, wszystko dosłownie zaczyna się układać. Musisz tylko podjąć decyzję i tak ta decyzja zaboli. Bo przerośniesz ludzi, przerośniesz dawne wersje siebie, ale spokój zawsze coś kosztuje. Najczęściej twoją starą tożsamość. Więc od teraz przestań gonić za nową wersją siebie, a zacznij pamiętać, kim naprawdę jesteś, zanim zapomniałeś, tak? Kim naprawdę byłeś. Podnieś swoje standardy. Jedz tak, jakbyś szanował swoje ciało, ruszaj się tak, jakbyś siebie kochał. Pracuj tak, jakby twoja przyszłość od tego zależała. Bo zależy. I nikt nie przyjdzie, żeby cię uratować, ale to właśnie najlepsza jest ta część, bo nie potrzebujesz żadnego ratunku. Potrzebujesz kierunku i w momencie, gdy zaczniesz zachowywać się jak główny bohater swojego życia, wszystko zacznie układać się wokół tej energii. Więc oddychaj. Nie jesteś w tyle, po prostu stajesz się każdą wersją siebie, która ciebie potrzebuje, która się rozpadła. Ta wersja zostaje w tyle. I teraz każda wersja, która wątpiła w to, co teraz tworzysz, która płakała, przygotowywała cię po prostu na to, czym się stajesz. To jest twój sezon stawania się. Nie pośpiechu, nie udawania, tylko stawania się. I może właśnie tym naprawdę jest rozwój. Powracaniem do siebie, raz po raz, aż w końcu poczujesz się jak w domu.